Przybyłem do Virginii Zachodniej, żeby zbadać legendę człowieka ćmy, skrzydlatego zwiastuna zagłady, który po raz pierwszy pojawił się w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym. Ale lista katastrof jest tu długa i do większości doszło znacznie wcześniej. Usłyszałem o mniej znanej, ale strasznej klątwie, która może stać za tragiczną historią Virginii Zachodniej.
Chief Cornstalk was murdered here.
Wódz Łodyga Kukurydzy zginął tutaj.
Wow. He put a curse on this place.
Rzucił klątwę na to miejsce. Indiański wódz i klątwa setki lat starsza od człowieka ćmy? Słucham.
In the eighteenth century, the British governor met this Shawnee chief called Cornstalk.
W osiemnastym wieku brytyjski gubernator spotkał się z wodzem Szaunisów Łodygą Kukurydzy.
He asked Cornstalk for a hundred thousand acres of Indian land.
Zażądał czterdziestu tysięcy hektarów indiańskiej ziemi.
Mm. And Cornstalk told him, I, I can't give you what I don't own.
Łodyga Kukurydzy odparł, że nie może oddać czegoś, czego nie posiada.
The governor told him, if you don't give me the land, I will come up here and attack your towns.
Gubernator zagroził, że zaatakuje indiańskie wioski.
Mm.
Jako że Szaunisi odrzucili wspaniałą ofertę oddania swojej ziemi Brytyjczykom, gubernator zaatakował. Wojna trwała sześć lat. Jej zwieńczeniem była bitwa pod Point Pleasant u zbiegu rzek Kanawha i Ohio. W tym samym miejscu prawie dwieście lat później zawalił się most Silver. Koloniści zajęli ziemię i wymordowali setki Szaunisów. Trzy lata później Łodyga Kukurydzy trafił do niewoli. Krótko potem zmarł.
Cornstalk was said to have raised up one arm and said, I have never warred with you save to protect my wigwams and my lands, and I have been murdered.
Podobno Łodyga Kukurydzy podniósł rękę i powiedział: walczyłem z wami tylko w obronie moich wigwamów i naszej ziemi, a zostałem zamordowany.
For this I call on the Great Spirit to blight your people and your industry and your, and your lands.
Dlatego wzywam Wielkiego Ducha, żeby zniszczył wasz lud, wasze ziemię i waszą pracę.
May the stain of our blood cloak anything you try to do.
Niech krew naznaczy wszystko, co robicie.
It's the last thing it said.
Szaleństwo.
That's insane. Wow.
European community was scared to death of that.
Europejczycy byli przerażeni.
Right.
Mimo że nie ma źródeł pisanych, niektórzy wzięli słowa wodza za klątwę. Wszyscy na tej ziemi mieli być potępieni. Miejscowi częściowo się z tym zgadzają.
<sighs> I have to say, all kinds of disappointments has happened here.
Dotykają nas tu wszystkie nieszczęścia.
This is an old industrial area, and there's tons of things that went wrong.
To stare tereny przemysłowe. Tutaj wydarzyło się wiele złych rzeczy.
Silver Bridge was just one of the things they blamed on the curse.
Most Silver to jedna z nich.
Be interesting.
Ciekawe.